Słuchajcie, znowu mamy jesień, my już wróciliśmy do pieska. Po tygodniu odebrałam wczoraj część moich książek, czekam na kolejne i będę miała wszystkie, to wam je pokażę, ale już część ułożyłam na półce. Zbyk stwierdził, że kolorystycznie jest miszmasz, więc muszę pomyśleć, jaki ustawić, bo nigdy nie byłam fanką ustawiania książek kolorystycznie, ale chyba teraz będę do tego zmuszona. Ale jeszcze nie wiem, jak to ugryźć. Tyson ma na sobie kaganiec złoczyńcy. Był niedobry, więc musiałam mu go założyć. Zobaczymy, może ten sposób uwarunkuje mu zachowanie, jeżeli jak jest zły, w sensie zły, niedobry na innych piesków, będzie miał zakładany kaganiec. Zobaczymy. Kiedyś w ten sposób się nauczył grzecznie zachowywać, ale to był szczeniakiem wtedy. I teraz jest bardziej oporny na wpływ innych, więc zobaczymy. Słuchajcie, ostatnio były intensywne dni i chciałam Wam pokazać moje nowe książki. W sensie już trochę się gubię, o których mówiłam, o których nie mówiłam. Natomiast no, te nowe mam głównie tutaj. Tu jest spray Tysona na kleszcze. Więc nie pamiętam, czy Wam mówiłam, ale tak, mam... W Mławie odebrałam nowego Harry'ego Pottera, Książę Półkrwi. Przed chwilą zamówiłam sobie ostatnią część Insygnia Śmierci plus pierwszą część Dworów, bo yy, jej nie mam. No bo yy, tak jak Wam mówiłam, sprzedałam dużo rzeczy, jak byłam w Mławie, jakieś tam zestawy płyt, wiecie, wielką kolekcję westernów, wampiry i takie tam. No i dzięki temu zarobiłam sporo kasy, w sensie, wiecie, sprzedałam rzeczy, których nie potrzebuję i dzięki temu mogłam, e, mogę kupić sobie, mogłam kupić sobie rzeczy, które chciałabym mieć i chyba sprzedałam za sześćset złotych. E, no i była wtedy promocja w zeszłym tygodniu w Empiku Festiwal Fantastyki, kup cztery, zapłać za trzy. Więc złożyłam cztery zamówienia, czyli zamówiłam szesnaście książek, w tym jedna jest wtopą, bo się jakby... Zaraz Wam wytłumaczę. Dobra, zaczynając od początku, to sobie odłożymy tutaj i pokażę Wam każdą z osobna książkę. Więc tak, wzięłam Hobbita. To jest Hobbit z objaśnieniami ilustrowany. Mam zamiar go przeczytać. Chyba przeczytam go po Harrym Potterze, czyli za dwie książki. Dobra, to tu. Więc tak, mam też teraz prawie całą serię Księżycowych Miast, ponieważ nie mam pierwszej części. Ona jest niedostępna, dlatego też jej nie zamówiłam dzisiaj, bo, bo po prostu ich nie ma w, zarówno w Foskalu w wydawnictwie, jak i w tym, jak to się nazywa, W Empiku. Niedawno też nie było yy, tego, jak to się nazywa, dworu w pierwszej części, teraz już jest. Więc myślę, że to jest po prostu kwestia czasu i wtedy sobie zamówię z Empiczka. Więc jeżeli chodzi o dwory, które ja już mam przeczytane na pewno trzy części. Nie czytałam chyba tych dwóch. Więc tak, mam przeczytane na pewno trzy części. Pierwszą, która powinna stać, drugą i trzecią, a tych dwóch jeszcze nie czytałam. Więc to też na pewno będzie nadrabiane, tylko po Hobbicie chciałabym e, przeczytać, e, dokończyć Szklany Dwór, który mam tam u góry też skompletowany. Zaraz Wam pokażę. I to, co sobie jeszcze dokompletowałam teraz, e, to Czwarte skrzydło, które przeczytałam i ogólnie te książki nie podobały mi się jakoś, wiecie, nie były jakieś zarąbiste czy coś. Natomiast musiałam kupić sobie te pierwsze części w dwóch wersjach okładkowych. Wiecie, to, to, to była pierwsza, jaka wyszła, co nie? Ale ona ma bardzo fajne, barwione brzegi, ogólnie jest bardzo ładnie wydana, więc chciałam ją mieć. Ale potem wyszła ta wersja, edycja specjalna, która no, ma tutaj takie wyklejki fajne i dodatkowy rozdział, więc no tą też musiałam <laughs> mieć, jakby kumacie, no nic nie poradzę. No i mam do tego też Iron Flame'a. Yy, I czekam, aż pojawi się Onyx Storm, a ona ma się pojawić jakoś tam. No. Więc no musiałam. Musiałam, no musiałam, nic nie poradzę. Więc tak, i jeszcze dodatkowo było w tej paczce, zamówiłam Wieżę Świtów, Królestwo Popiołów yy, au. I Zabójczynię. Tak, przed chwilą się zabiła o przedłużacz, bo stałam stopą na tym. No nieważne, więc zaraz wam pokażę, jak to wygląda pięknie. Więc zobaczcie, jak to ślicznie wygląda. Cały szklany dwór. Ogólnie ja chcę też te drugie okładki, które wychodzą. No tu już jest bajzel, bo muszę teraz to poukładać. Ale zastanawiam się, czy może sobie kolorystycznie też później tego nie poukładać. Jeszcze nie wiem. No, więc no ja się jaram tymi książkami. Zarobiście one wyglądają.
Właśnie łamię moją obietnicę nie kupywania książek i pędzę do Empiku, bo jest promka na niezgodną, że dwie za pięćdziesiąt, więc teraz kupię cztery te nowe wydania. Zobaczymy, czy w ogóle będą w Morenie. Jak nie, to trzeba jechać do Bałtyckiej.
Słuchajcie, wróciłam. Sytuacja z Empika była taka, że wchodzę i nie ma. Dobra, pytam się pani, bo akurat rozkłada jakieś książki. Okazało się, że leżały na półce z książkami dla dzieci. I pani mówi, że są cztery, no i jak pani kupi cztery, to będą wszystkie za stówę. A ja mówię do niej, wiem, właśnie po to tu przyszłam, bo widziałam, że macie. No, pani była w moim teamie książkowym, bo też ma obsesję na punkcie książek, bo mi powiedziała, że też właśnie jakieś tam czekają na nią.
No i mam cztery. I słuchajcie, no powiem Wam, że bolało mnie to, że je kupiłam z tego powodu, że no nie chciałam przez to już ile książek kupiłam. Ale jeżeli, wiecie, mm, wszystkie cztery kupiłam za stówę, a jedna z nich tylko kosztuje... O, nie wiem, jak wam pokazać. Czekajcie. Dobra, mam je. Więc cztery były za stówę. E, jedna, ta granatowa na samej górze, kosztuje normalnie pięć dych. Wszystkie pozostałe są po siedemdziesiąt pięć w normalnych cenach, więc w sumie mega się opłacało. Tak, tylko no... Powiem tak, to w tym miesiącu to jest która książka, którą kupiłam? Czekajcie, bo kupiłam... Tą chyba kupowałam teraz, nie pamiętam. No nieważne, nie licząc Harry'ego Pottera z Zakonu Feniksa, siedemnaście, siedemnaście, to, to, to jest dwudziesta druga. Ups. No ogólnie... Nie, nie dwudziesta druga, bo też zamówiłam e, dzisiaj, zapomniałam, że no, ostatnią część Harry'ego i pierwszą część Dworu, bo mi brakowało dwadzieścia cztery. Ale wszystko było na, w sensie poza tą Harrym Potterem i tym, tą pierwszą częścią Dworów, to wszystko było na promkach. E, to, co chciałam jeszcze powiedzieć, no, no nie na swoją obronę, ale bardziej jak mam jeszcze, no bo normalnie to bym już do końca roku na pewno nie kupowała książek. Ale problem jest, słuchajcie, taki, poczekajcie, muszę ustawić je równo. W miarę równo. O tym prawdopodobnie już Wam mówiłam, że jak był ten festiwal fantastyki, no to że brakuje mi pierwszej części Dworów i ją zamówiłam już, ale też pierwszej części miast, yy, miasta Księżycowego. Mm, więc to na pewno muszę kupić. I jeżeli pojawi się ostatnia runda Hel w czarnych, twardych okładkach, to będę musiała zamówić szóstą i siódmą. I to będzie finito na najbliższy czas, bo będę miała wtedy do przeczytania ostatnią, ogólnie rozrachunek tego, co będę musiała przeczytać. W tej chwili czytam Harry'ego Pottera i yy, Księcia Półkrwi. Przede mną jest Harry Potter i Insygnia Śmierci, yy, Hobbit, yy, wszystkie, i już tu zakładam razem z tym, jak kupię te książki, których mi brakuje. Może inaczej, tak jeszcze yy, trzy części Szklanego, czyli mamy już pięć. Później Dwory, wszystko chcę od nowa przeczytać, to jest też pięć książek. Następnie Księży, czyli już mamy dziesięć. Następnie Księżycowe Miasta, tego też jest pięć, czyli mamy piętnaście.
Dobra. Tak. Okej, nie, bo się zastanawiam, czy mówiłam o Hobbicie, ale chyba tak. Dobra, i dalej co będę czytać? Myślę, że przeczytam sobie jeszcze raz Czwarte Skrzydło i Iron Flame przed premierą, która będzie w listopadzie, ale to przeczytam na, sobie w styczniu, ale to będę czytać na sam, sam koniec, bo dopiero co to czytałam, więc jakby wiecie. Do przeczytania, więc mieliśmy tam piętnaście chyba. Do przeczytania mam jeszcze mm, trzy książki Tian Fallencrest, Rodzina, Akademia, Szkoła, czyli to by było osiemnaście. Do tego bym miała do przeczytania dwie książ- jedną książkę właśnie Hel, czyli dziewiętnaście i cztery książki Zmierzchu sagi całej, czyli to by było dwadzieścia trzy i cztery te książki yy, tej Niezgodnej, czyli dwadzieścia siedem. Czyli dwadzieścia siedem książek dzieli mnie od zakupu jakiejś nowej serii. I do tego czasu, albo do czasu, gdy będę czytać Niezgodną, czyli ostatnią z tego, co mam sobie tam, wiecie, postanowione, nic nie kupuję, poza tą ostatnią, dwoma ostatnimi książkami Hel i pierwszą częścią Księżycowych.
Tak się zaangażowałem który miesiąc myślałem że więcej aresztowań cywilów ludzi polskie złoże naciskane na lutego. No i jeżeli chodzi ten pozwół, który niestety zaangażowania więcej niż materiału z tego zostało czterdziestu wyskoczyć z mojej głowy.
I wtedy kolejno pewnie już dotrwamy do stycznia i wtedy zamówię po prostu yy, Onyx Storm, bo wtedy będzie premiera.
Natomiast ja przypomnę, że niektórzy poleceni szukają dziwnymi teoriami, niektórzy straszny Pewien że pozew poleci też w stronę użytkownika dziesięć Hebla, który zrobił na Frontbencher stronę z zarzutem.
Teraz jest dla mnie to bez sensu, bo jakby tych książek nie zabraknie. Więc zamówię wtedy Onyx Storm na pewno, ale no to wiecie. A potem będę chciała pomyśleć, jaką serię bym chciała zacząć czytać, bo mam do wyboru Igrzyska Śmierci, też chciałabym bardzo przeczytać.
Że nie całkiem głośno, jakoś powstała masa zgłoszeń, żeby przez tę stronę, więc trafiłem na nią i zobaczyłem, że te zarzuty mają jakiś sens.
Co bym chciała jeszcze przeczytać? No jakby jest dużo serii, ale to jest takich tych bardziej znanych, tak, Igrzyska Śmierci, Opowieści z Narnii, e, Percy Jackson, e, Kosiarzy.
Jako powód takiego zaangażowania Wojtek wytłumaczył, że kiedy jego czternastoletni brat prosił jego, rodziców czy nawet babcię o pieniądze na swojego e-booka, wtedy zainteresował się stroną Durki.
Chciałabym jeszcze raz Szklany przeczytać, ale cieszę się, że mam już tę serię podokupywane.
Podkreśla, że dowody to nie wcierały żadne argumenty, tylko powtarzał fragmenty znany nam film Bunkierze, to ostatnia szansa na tani samochodu, historię.
Wiecie, no miałam ten zastój i nie kupowałam tych książek i tak naprawdę całą taką serię, co mam skompletowaną, no to yy, są Dary Anioła i Mroczne Intrygi mi została jedna książka do dokupienia.
Dzisiaj to dopiero mogę robić dla was takie super filmy. Na dochodzeniu tych słów pokazał screeny rozmów ze swoim bratem z Messengera. Czy opłaca się w chuj ten Amazing Amazon?
Yy, ale no miałam po prostu zastój z tym, co nie? I teraz dopiero tak naprawdę na, pff, nakupowałam.
O samej stronie, no to nie jest to zwykła ściana tekstu, tylko słowa poparte różnymi screenami,
Teraz też niektóre rzeczy jeszcze posprzedawaliśmy yy, z tych płyt, to Sebek już sobie, yy, to było już, wiecie, na Sebka konto, no bo musi być jakieś równouprawnienie. Nie może być tak, że tylko ja sobie coś kupuję, wiadomo, bo sprzedałam swoje rzeczy, ale no też głupio mi jest i chciałabym, żeby on też mógł sobie coś fajnego kupić.
artykułami, a nawet dokumentami do jakiegoś tam portalu.
Mamy oszczędności, ale umówiliśmy się, że tego nie ruszamy, więc no po prostu podzieliliśmy się tą kaską.
Całość została podzielona na pięć części, więc chronologicznie przejrzymy sobie kamienia.
I no, żeby on też mógł sobie coś kupić. On oczywiście nie wie, co sobie kupi, więc będzie na razie trzymał albo coś w międzyczasie sobie wymyśli jakby.
Przełomie dwa dziewiętnastego i dwa tysiące dwudziestego roku Budda był właścicielem wypożyczalni sześćdziesiąt sześć Rent oraz Bottom Cars.
Who cares? No, on właśnie poszedł spotkać się ze znajomym. Słuchajcie, on ma pomysł, że on chce zapuścić sobie włosy.
Dwie nazwy dlatego, bo firma je co kilka miesięcy zmieniała.
Ogólnie ja tego nie widzę.
Z innych nazw mieliśmy też na przykład Rentit i wszystkie wypożyczalnie miały oferować te same samochody, co zostało zweryfikowane numerami V I N.
Nie widzę go z długimi włosami. Ale no, niech sobie sprawdzi.
Budda nie był jedynym wspólnikiem wypożyczalni.
Zobaczymy, jak to będzie wyglądało.
Jej działalność miała być skorelowana z prowadzeniem zmian w ubezpieczeniach ścian.
Nie wiem, tu mi w ogóle odstają, odrastają jakieś włoski krótsze i się takie rogi robią.
Już sam Budda wam wyjaśni, o co w tym chodziło. Brała ubezpieczenie wypożyczalniowe i w momencie, kiedy fura już
Śmiesznie. No więc zobaczymy, jak on będzie wyglądał. Nie wiem, tam znajomy to jest też barber, więc jakby celem jest dzisiejszy wizyty odnowienie kontaktów, bo dawno się z nim nie widział, a dwa, pogadać właśnie o tym pomyśle, bo już kiedyś z nim gadał.
ubezpieczenie i wypłacali pieniądze. Przewoziły Ile ubezpieczalnie będą mu dawały?
Zobaczymy.
Najistotniejszą zmianą była możliwość wypłaty odszkodowania na konto leasingobiorcy albo kredytobiorcy, a nie na konto firmy leasingowej bądź banku, tak jak to miało miejsce wcześniej.
Ja po prostu mega się stresuję teraz przed październikiem, bo w przyszłym tygodniu mam dużo do ogarnięcia, bo muszę tak kupić bilet sobie na tramwaje miesięczny, ale to zrobię z aplikacji, ale muszę też kupić bilet miesięczny na autobusy, tak żeby jeździć z Gdańska do Starogardu, bo przez trzy tygodnie w październiku będę odbywać staż w szpitalu psychiatrycznym w Starogardzie Gdańskim, w Kocborowie.
Z tego, co mam w rejestrach, no to firma sześćdziesiąt sześć Rent była zarejestrowana na jakąś panią Jolantę. No i patrząc na komórkę mieliśmy też ubezpieczalnię również na panią Jolantę. A najdroższe samochody oferowane przez wypożyczalnię miały w bardzo krótkim odstępie czasu doznać kolizji. Na przestrzeni trzech lat trzy auto marki B M W generowały kolizję na kwotę około pół miliona złotych.
I w trakcie tego stażu będę miała też wyjazd do Warszawy. I tak, za bilety na tramwaj zapłacę sto siedemnaście złotych, za bilet na pociąg, na autobusy za miesiąc będę miała pięćset czterdzieści.
Podobno pojawi się wątek jego pierwszej loterii, ponieważ to właśnie na konto sześćdziesiąt sześć Rent trafiały wszystkie przelewy.
Liczyłam sobie, jakbym pojedynczo kupowała bilety, ile by to wyszło i za paliwo, i no masakryczne ceny, więc lepiej jest miesięczny. E, dalej, do tego ten wyjazd do Warszawy, więc mm, liczyłam sobie, jakbym jechała prosto z Gdańska do Warszawy w sobotę. To jest tylko y, tak, żeby mi godzinowo pasował, żeby na zajęcia zdążyć. Jest tylko Pendolino, a on kosztuje tak sto pięćdziesiąt złotych, więc mm, wyszłoby wtedy za cały wyjazd, bo musiałabym jechać, wiecie, z Gdańska do Warszawy, później z Warszawy do Mławy, z Mławy do Warszawy i z Warszawy do yy, Gdańska.
Była to jego pierwsza loteria, która nie miała żadnych prawnych skutków zapobiona.
Tylko tym powrotem już do Gdańska bym miała za inną kwotę, chyba siedem dych, bo już mogłabym jechać T L K, bo już by pasowało.
No to sprawa finalnie Budda dostał karę finansową. O tym wspominał już wcześniej. czterdzieści tysięcy grzywny za reklamowanie Na Instagramie sześćdziesiąt sześć Rent widzimy też komentarz, w którym wielu właścicieli skarży się na brak kontaktu myśli, a dwudziestojednotegoroczny zamieszczeniu pierwszego komentarza napisał, że wciąż nie uzyskał swoich pieniędzy.
Więc wyszłoby za to trzysta coś tam złotych. No i sobie pomyślałam, że jak dzień wcześniej pojadę, w piątek właśnie po tym stażu, wrócę do Gdańska i pojadę pociągiem do Mławy i później, wiecie, z Mławy do Warszawy, z Warszawy do Mławy, z Mławy do Warszawy i z Warszawy do Gdańska, no to wyjdzie dwieście siedemdziesiąt złotych, więc to jest zawsze kilka dyszek e, zaoszczędzonych, więc będę musiała też to ogarnąć w przyszłym tygodniu.
W tym wejściu pojawił się też artykuł z R M F, gdzie jest mowa o kierowcy radiowozem z Krakowa. Zamieszczono nagranie z pojazdu, gdzie pociąga pełną prędkość dwieście siedemdziesiąt kilometrów na godzinę, a w tle wyraźnie słyszymy głos Buddy.
Uff, może w weekend nawet te bilety ogarnę, nie wiem, jeszcze zobaczę, pomyślę, ale możliwe właśnie, że część w weekend. Na pewno te miesięczne chciałabym kupić, wiecie, w październiku, żeby na pewno wszystko starczyło, więc jakby
Jak się dowiadujemy z artykułu, Budda dostał trzy tysiące złotych grzywny sześć miesięcy zakazu prowadzenia pojazdu.
Ale no będę musiała przejść się na dworzec, będę musiała pogadać w pracy, żeby mogła w trakcie wyjść na dłużej, ale jakby z tym nie będzie problemu.
Tu się kończy rozdział pierwszy i jak widzicie, dostaliśmy już na start dosyć sporo informacji od razu zagadkowych kwestii, które gdzieś tam grają w jakimś kościele, albo no
No ale strasznie mnie to jakby, strasznie się stresuję tym, wiecie, bo to będzie tak, że będę musiała bardzo wcześnie wstawać, tak się domyślam, żeby tam dojechać, yy, będę wracać, to myślałam, że będę mega zmęczona i tak będzie codziennie, później jak mam jakieś sesje, to też będę musiała je albo dostosować do tych godzin, tak, no będę musiała je dostosowywać do tych godzin, yy, no i będzie to bardzo wyczerpujące dla mnie ogólnie. No więc zobaczymy, jak ja przeżyję ten miesiąc, czy w ogóle, no myślę, że będę coś nagrywać, ale zobaczymy też jak i ile, bo, bo będzie to bardzo po prostu wyczerpujący miesiąc, zdecydowanie.